Cześć, mam na imię Ada. Jestem na ostatnim semestrze studiów o kierunku logistyka i zaczęłam staż w firmie Euro dwadzieścia cztery. Program stażowy w Euro dwadzieścia cztery to podróż, gdzie Twoje marzenia o karierze w transporcie stają się rzeczywistością. W Euro dwadzieścia cztery doceniana jest Twoja pasja oraz Twoje zaangażowanie. Podczas stażu zyskasz nie tylko praktyczne doświadczenie, ale także możliwość nauki od doświadczonych pracowników. W zależności od Twoich zainteresowań masz możliwość sprawdzić się w różnych działach. Dla mnie był to dział handlowy, spedycja, dyspozycja, dział F T L, a ponieważ prywatnie pasjonuję się robieniem zdjęć, także i marketing. Staż umożliwia zapoznanie się z każdym interesującym Cię działem z osobna. Praca w transporcie bywa ciężka. Na szczęście w trakcie stażu nie jesteś sam. Otrzymasz wsparcie doświadczonych mentorów, którzy dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem. Razem z nimi pokonasz każde wyzwanie. Dzięki firmie Euro dwadzieścia cztery zyskasz szeroki zakres doświadczeń praktycznych, umożliwiając zdobycie wiedzy z zakresu transportu, a aktywne uczestnictwo w codziennych operacjach firmy pozwoli Ci lepiej zrozumieć dynamiczny rynek transportowy. Tutaj nie ma trudnych pytań, a wszyscy dookoła starają się wspólnie rozwiązywać problemy i pomagać w rozwianiu wątpliwości. Gdy wystąpi problem, zawsze znajdziesz pomocną dłoń. Dynamiczne środowisko logistyczne nie pozwala na nudną pracę. Dzięki firmie Euro dwadzieścia cztery panuje równowaga pomiędzy pracą a dobrą zabawą. Firmie nie zależy tylko na wynikach, ale również na dobrej atmosferze wśród pracowników. Dzięki Euro dwadzieścia cztery zyskasz nie tylko solidne fundamenty w branży, ale także możliwość współpracy z doświadczonymi ekspertami. Dołącz do programu stażowego Euro dwadzieścia cztery i ruszaj z pełną parą w kierunku kariery w transporcie. Zobacz, jak Twoje pasje i umiejętności rozwijają się w inspirującym środowisku.
When you see me, I know you may think that I'm falling apart, but I'll get back on my feet and I'll try to move away from it all. Do you feel alive when you save yourself?